Anime School Girl Sim High School Life Simulator. Koleżanka, która ściąga od senpaja, koleżanka, która dostała w łeb i koleżanka, która się przymila do senpaja. Zapraszamy do grania w najnowszą grę anime ze szkolną dziewczyną. Jak coś angielski nie będzie 10 na 10, bo przetłumaczyłem to tłumaczem Google'a, nie będę tego czytał wszystkiego, ale rozgrywkę sobie przeczytajmy. Ta gra o yandere anime to historia życia postaci dziewczyny anime, która jest nowa w mieście. Zacznij swoje życie jako słodka yandere! Rozmawiaj ze swoim sympatią i uprawiaj sport na ziemi. Okej. Weź udział w walce z dziewczyną, która próbuje ukraść twojego chłopaka. Okej, domyślam się, że to jest ta niebieskowłosa, która ciągle, ciągle się tutaj pojawia. Patrzcie, tam jest niebieskowłosa, a tutaj... Ej, tutaj są dwie niebieskowłose, kurde, to sklonowała się, niedobrze. Będzie ciężko. Ja już nie mogę się doczekać, żeby to odpalić. Mam nadzieję, że wy również. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Tak jak mówiłem, ostatnio strasznie dużo podobnych giereczek wychodzi i większość to są chłamy, moi drodzy. Bądźmy ze sobą szczerzy, ale ja je ogrywam, żebyście wy później nie musieli, jeśli gra okazuje się faktycznie chłamem i przynajmniej sobie pośmieszkujemy grając w to. Tak, reklama oczywiście. No to już nie wygląda jak na screenach, ale dobrze, dajmy temu jeszcze szansę. Ej, wy wyglądacie tak samo, mamy pierwszych braci bliźniaków. Dlaczego ja się zagradam? Teacher is in the class, okej, Co ty taka czerwona jesteś? Co ci się stało? Ej, nauczycielka nam się spaliła. Because you are late, you are late. Dobra, jestem spóźniony, więc mam wypieprzać z klasy. No jak to? To wpisz mi spóźnienie, a nie. Ej, morda, ja się bardzo często spóźniałem i mnie nie wydupiali z klasy. Tylko było spóźnienie i tyle. Dlaczego śpisz w szpilkach? Chyba to są szpilki. Okej, to był tylko sen. A to był tylko sen, że spóźniłaś się na lekcję. Wyglądasz jak... Nie, nie wyglądasz jak Monika. Dobra. Obudziłam się na czas, to bardzo dobrze. Gratulacje, moi drodzy, wszyscy w tym momencie hashtag gratulacje. Okej, ale mam bardzo mało czasu, żeby zmienić ciuchy i zjeść śniadanie. Po co chcesz zmieniać ciuchy, skoro już jesteś w sobie ubrana? Masz nawet szpilki chyba. W innym wypadku sen stanie się prawdą, więc muszę się pośpieszyć. Jak na razie możecie się domyślić, jaką mam opinię. Tuptamy w takim razie. Dlaczego ten budzik dalej <laughs> napieprza? Okej, idziemy, tuptamy. Tupu, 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 moja droga koleżanko. Idziemy przed siebie, nie patrząc za siebie, ale masz hawirę dużą. No, no, dobra. A 11 metrów, ja naprawdę muszę 10 metrów przejść, żeby się przebrać. Dobra, tuptamy, tuptamy, tuptamy. Z tej toalety wyszła zupełnie inna dziewczyna. Ja rozumiem makijaże i te sprawy, ale ty miałaś nawet inne włosy. Co tu się stało? Gdzie porwałaś moją bohaterkę, która spała? Gdzie ona jest? Powiem wam, że graficznie, no 10 na 10, no nie ma co, na razie jest kurde bosko. Czy mogę włączyć bieganie? Czy ja mogę biegać w tej grze? Dlaczego to nie działa? Zacznij biegać. No proszę cię. Biegaj. Biegaj! Niesamowite. To jest takie wspaniałe.
Idziemy dalej, tuptamy. Ej, ale jedzonko to dobre masz, kurde, jakieś burgerki, co prawda zaczęte, ale to pewnie z wczoraj, z kolacyjki. Nie zobaczę, jak wpieprzasz, zobaczę za to reklamę. Let's play, tak, jak chcę pograć w anime Szkoła Dziewczyna Yandere. Najlepsza gra na świecie. Dobra, next, tak, chcę next. Okej, i to był, domyślam się, że pierwszy level, moi drodzy, pierwszy level za nami. Było ciężko, było bardzo ciężko, ale poradziliśmy sobie. Dobra, wzięłam sobie śniadanie. Teraz muszę znaleźć kluczyki do samochodu. O, znalazłem kluczyki do samochodu. Czy ja będę prowadzić? Bo ja bardzo dobrze prowadzę. W każdej grze, w której dało się prowadzić samochód, to ja zajebiście prowadziłem. Naprawdę, naprawdę. Osoby, które są u mnie na live'ach, mogą potwierdzić, że ja prowadzę doskonale, wyśmienicie. Dajecie mi prowadzić, zajebibi! Czekaj, czekaj, czekaj. O, dobra. Lewo, lewo, lewo. Dobra, czekaj. Na razie to ja muszę to opanować, ok? Dlatego jest tak nie do końca dobrze. Troszeczkę w ten sposób. I teraz tak. Nie, nie, nie. Ty miałeś w drugą jechać. Dlaczego ty jedziesz tylko w jedną stronę? No mordo! Brum, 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 brum. I teraz w lewo muszę skręcić. 190 metrów do tej szkoły. Dobra, dam radę. To powinno się dać rozwalić, nie? Nie dało się rozwalić. Okej, zaraz, zaraz będę... To nie jest szkoła! Tu mnie prowadziło! <laughs> Nieźle pojechałem! Jest szkoła, widzę szkołę, moi drodzy. Wydupiaj, zielonek! Wydupiaj! Nie, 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 nie! Nie komentujcie tego, okej? Ja powtarzam, że bardzo ładnie prowadzę. Cześć koleżanko! Cześć koleżanko z klasy! Ty jesteś niezniszczalna, koleżanko z klasy. Dobra, powolutku teraz muszę wjechać do szkoły. I koleżanka z klasy zniknęła. Okej, nie wnikajmy. Powolutku. No, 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 powiedziałem powolutku. Dobra, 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 dobra. Ładnie, ładnie. Zaparkowane. Yes! Wydupiaj mi z tą reklamą. Dajcie mi jakąś nagrodę za to, że tak ładnie, kurde, zaparkowałem, a nie reklamę. O nie, to jest ta pani, która się spaliła na twarzy. Przepani! Kremik z filtrem. Kremik z filtrem się pani przyda. Tutaj taka blada i tak dalej, a tu na twarzy taka spalona. Przepani, co się pani stało? Dzień dobry, spaliła się pani. To jest mój pierwszy dzień w szkole. Dzięki za wybranie naszej szkoły i dobra, daje mi tutaj plan lekcji. Moje zajęcia właśnie się zaczynają, więc muszę szybko iść. Ja bym bardzo chciał szybko iść przy pani, ale nie mogę. Mam wrażenie, że tę szkołę już gdzieś widziałem w jakiejś podobnej grze, ale te wszystkie gry są mega podobne. Dobra, idziemy przed siebie, nie patrząc za siebie. Kolega jest obok mnie i ma mnie w dupie. Ale ja wchodzę do sali. Mogę wejść do sali? Cześć studenci, cześć przy pani spalona. Dobra, dzisiaj mamy egzamin z matematyki. Jestem nowy, więc ja chyba nie piszę, nie? Ja jestem nowy, ja nie. Okej.
Ja. Ja? Jak ja nowy jestem? Co ty chcesz ode mnie? O nie! Nawet się nie przedstawiłem sali. No gdzie mogę odpowiedzieć? To jest 0 przy pani. Turn back. O co chodzi? 0 minus 7, 6. Dlaczego oni mi pomagają? O co chodzi? Dobra, ale... Dobra, 0. No tutaj 0. Dokładnie. 5 razy 2, no to 10. Ciach, 10. Dobła. 3 plus 4, 7. Gdzieś siódemka, tu jest siódemeczka. Dobła. 12 plus 13 to będzie 25. Tutaj mamy 25. Bardzo dobrze, kolega, już chyba któryś z rzędu. No to tutaj będzie 15, szukamy 15. Ej, ty kolega, bardzo dobrze rozwiązujesz tutaj wszystko. No i zajebiście, piąteczka. No jestem bardzo dobry, a ty nie widziałaś, nie? Tych tabliczek, kurde, z numerkami. Nie widziałaś tego, przy pani. Okej, biją mi brawo, a ty to jesteś ciul, bo ty mi nic nie pokazałeś, nienawidzę cię. Cześć koleżanko, co ci się stało? Ej, porwał ci się strój. Dobra, to jest nasza klasa sportowa, muszę się ubrać w strój sportowy. Dobra, zluzuj troszeczkę, jak ona kurde zestresowana się wydała. Nie, tylko nie to. Tylko nie to. To nie tutaj. Źle poszedłem. Muszę zawracać. Muszę zawrócić. Tutaj nie ma schodów, a to jest pode mną. Tak, nie ma schodów, a może w tej sali, ty, ziomeczku, są jakieś tam schody? Chyba nie ma schodów, bo on też chyba się pomylił. <laughs> Idziemy przed siebie. Przez cały korytarz znowu. Ej, i gdzie jest ten cały senpai, co? Bo ja na razie widzę wszystkich takich samych ziomeczków i tego senpaja, kurde, jak nie widziałem, tak nie widzę dalej. Nie, dobra, moi drodzy, wystarczy mi już tego, nie chcę więcej, ale za to mam jeszcze inną giereczkę podobną. Wirtualny Wysoki Szkoła, Dziewczyna Gra Szkoła. Cudowne są po prostu te nazwy, ja nie rozumiem, dlaczego akurat takie nazwy dają. Możecie się domyśleć, o czym będzie ta gra, w jaki sposób będzie wyglądać, biorąc pod uwagę, ile już takich podobnych sobie ograliśmy. Odpal mi reklamę, wiem, że chcesz, odpal reklamę. A, wiedziałem, wiedziałem. Zaczynamy! Kolejna cudowna, niesamowita gra z cudowną, piękną, niesamowitą grafiką, mysie pysie. I ta reklama. Grałem w to już. Wydupiaj. Kurwa, to wygląda jeszcze gorzej niż to poprzednie. Ale ty przynajmniej umiesz biegać, natomiast to wygląda gorzej niż ta poprzednia gra. Naprawdę. Dużo gorzej. O co chodzi z tymi screenami? Dlaczego w taki sposób to przedstawiają i finalnie to wygląda właśnie tak. Tak jak to. A, to jest, moi drodzy, gra z kategorii utknąłem w pokoju i nie mogę z niego wyjść, bo nie, przejście do drugiego pokoju jest zbyt ciężkie dla naszej postaci, co oznacza, że pewnie muszę pominąć level. Ale żeby pominąć level, muszę obejrzeć reklamę. Jak na razie gra 10 na 10, mysie pysie. Dobra, może drugi level będzie lepszy. Czy to są jakieś jaja, przepraszam bardzo? Czy to są jakieś jaja w tym momencie?
I co? I może powiedz mi, że kolejna reklama na ryj, nie? Mogę skakać? Nie no, mogę biegać. Przynajmniej tutaj działa funkcja włącz bieganie, wyłącz bieganie. No ta umiejętność została nabyta, ale ewidentnie, kurde, przejść do drugiego pokoju, ta umiejętność nie została nabyta. To oznacza kolejną reklamę. Jak na razie dłużej siedziałem, oglądałem reklamy niż grałem. Teraz jadę do tyłu, do przodu, do przodu jedź. Jedź do przodu. Ale ty drętwo jedziesz. Ale ty kurewsko drętwo. Dobra, już wolę obejrzeć te reklamy tym razem. <laughs> Czy ja nie gram przypadkiem w praktycznie to samo? Tylko że z inną te wszystkie gry są praktycznie takie same. Idę w tym momencie odebrać mysie pysie mój plan lekcji, jak mniemam, tak? I przechodzę przez uczniów. A przynajmniej mogę tutaj biegać. Tyle dobrego. Wyszedł ci tekst z boksu, za dużo mówisz. Dobra, generalnie nie ma sensu tego czytać. Pewnie mówi, daj mi plan lekcji, mordo, daję ci plan lekcji i cześć. Twoja... Zaraz powiesz, że klasa niedługo się zaczyna, w sensie zajęcia. A nie, nic już nie powiedziała. Gdzie to może pasować? A to się w ogóle podświetla, no dobra, to się podświetla na biało. No dobra, moi drodzy, ułożyłem puzzle. Zajebiście. Czy dostanę piąteczkę? Nie, dostanę reklamę w nagrodę. Proszę, zaprzyjaźnij się ze mną. Jestem nowy w tej szkole. Ej, nie! Kurwa, popsułem się. Ej, nie mogę chodzić. Seryjnie nie mogę chodzić. Ej, koleżanka ratunku. Popsułaś mnie. Nie mogę chodzić, mysie pysie. Serio. Serio. Serio, kuźwa. Ej, totalnie nic nie reaguje. Mogę się w tym momencie tylko obracać. No to są jakieś jajca. Ej. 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 O, odciąłem się, dobra, moi drodzy. <laughs> Okej, czyli wiadomo, jeśli coś idzie wam nie tak, wystarczy, że zrobicie gołębia. Gołąb wam zawsze pomoże. Dobra, dzień dobry, pani. Tak, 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 kolejny quizik, to jest Apple. Apple, dobra, dobrze, dobrze. Jest! A to jest, kurde, no nie wiem, orange. Czy to jest orange? Jest! Okej, to jest czas, żebyśmy pobawili się z przyjaciółmi. Jej! Mamy przyjaciół! Idziemy do przyjaciół. Gdzie są moi przyjaciele? Dobra. Play free stack with your friends. W sensie, co ja mam zrobić? Jak ja mam w to zagrać? Jak ja mam w to grać? Dobra, chodź koleżanko, z tobą zagram. A, że muszę ich złapać, tak? Łapię cię! Łapię cię, babcie. Ciebie też mam złapany i ciebie też złapałem. Wydupiaj. Na glebę, na glebę ją. Dawaj, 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 dawaj ją. Dawaj ją, kurde, na glebę. Nie? Nie zadziałało. Ej, ale wygrałem. Keep clean your school. Collect all the wrap. No nie, teraz mam jeszcze zbierać coś, sprzątać. Nie chcę tego robić. Oni coś sobie gadają, a ja mam tutaj zbierać po nich śmieci. A, czyli oni naśmiecili, a ja w moim pierwszym dniu mam wszystko ładnie posprzątać, a tam jakieś rowery są. Nie no dobra, wydupiaj. Nie, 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 koniec, koniec, koniec. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, Mam nadzieję, że tak. Ja się troszeczkę pomęczyłem w tych giereczkach. Mogę się pomęczyć więcej, jeśli będziecie chcieli. Jeśli pokażecie bardzo dużo miłości pod tym odcineczkiem, to poszukam sobie ponownie podobnych gier. A takich gier jest naprawdę cała masa z tego, co widziałem. Przy okazji również przypominam o możliwości wspierania kanału w opisie tego filmu. Niebieski guziczek wesprzyj, każdy ze wspierających dostaje przeróżne bonusiki. A ja dziękuję ślicznie wszystkim wspierającym, w szczególności Hakurei Kunai, Loki7 oraz KTPL. Mega ślicznie dziękuję za wsparcie kanału. Trzymajcie się i pa pa!